Dobra, pora zdobyć jakieś tereny. Białoruś wojna. O nie, tak to nie będzie, że jakieś biało-czerwone gówno mnie atakuje. Biało-czerwone gówno to będzie ostatnie, co zobaczysz. Ostatnie słowa? Tak, moje ostatnie słowa to Rosja rat. Dobra, łatwo było, teraz czas na coś trudniejszego. Niemcy wojna, chcesz wojny, to ją dostaniesz, Polaczku. O nie, tak się do mnie to się nie będziesz odzywał. Dobra, zmęczyłem się trochę tymi krajami, były upierdliwe, więc teraz się zdrzemnę. Dobra, Ukraina wojna.
Polska, proszę pomocy, ratuj.
Nie widzisz, że śpię, obudziłeś mnie.
Co za debile, zapomnieli o tym małym kawałku.
Dobra, przeszkadza mi ten Kaliningrad. Obrazu lepiej. Rosja, co ty odwalasz? Zjadam cię, nie widać. USA ratuj proszę, no chyba śnisz.